Nie wiem, jak jest u Ciebie, ale ja zawsze zastanawiałem się nad tym, jak to jest, że biznesy, które nie mają zysków, a potrafią dać właścicielom tych biznesów nawet dziesiątki, setki milionów, a niejednokrotnie nawet miliardów złotych w postaci zwrotu ze sprzedaży tego biznesu. I właśnie to jest chyba słowo clue. Nie wiem, czy pamiętasz taką aplikację jak Wish, a być może nawet nieraz robiłeś zakupy na tej aplikacji. Wiele produktów pochodzących z Chin przechodziło przez tą aplikację. Klienci kupowali sobie produkty właśnie przy użyciu tą aplikacji na iOSie, na Androidzie i tak dalej. I co ciekawego, przez 10 lat istnienia i rozwijania tej aplikacji, ta aplikacja jako firma zarabiała na siebie tylko przez 3 miesiące. Czujesz bazę? 3 miesiące wypracowanych zysków, a resztę to cały czas dokładanie do biznesu, rozwój oczywiście tego biznesu i powodowanie, aby ten biznes przynosił jak największe przychody, czyli przepływy finansowe. Okazało się, że w pewnym momencie właściciele tego biznesu mieli 10 miliardów dolarów na stole. Oczywiście aplikacja debiutowała na Nasdaqu, później pojawił się hejt i tak dalej na tą aplikację ze względu na niskiej jakości produkty, które były sprzedawane, ale to nie zmienia faktu, gdzie pojawiła się wartość w tej aplikacji, czyli gdzie tak naprawdę było największe przełożenie zwrotu z inwestycji dla właścicieli tego biznesu. I słuchaj, najwięcej dzisiaj zarabia się nie tam, gdzie powoduje się przepływ, czyli to, żeby wypracować swój zysk. Oczywiście to też jest ważne w biznesie, bo każdy biznes potrzebuje powietrza, czyli zarabiania pieniędzy, ale najwięcej tych pieniędzy pojawia się w momencie wyjścia z inwestycji, czyli budujesz biznes, a następnie go sprzedajesz, czyli twoja wartość rośnie, twoja wartość netto cały czas rośnie. Jak to się dokładnie liczy? Wyobraź sobie, że zbudowałeś sklep internetowy i ten sklep internetowy przynosi około 100 tysięcy zysku rocznie, czyli na miesiąc wychodzi tam około 8-9 tysięcy wypracowanego zysku na czysto po odliczeniu wszystkich kosztów. I teraz, jeżeli ty decydujesz się na sprzedanie tego sklepu, to z drugiej strony znajduje się inwestor, czyli osoba, która chce nabyć biznes, który już przynosi dochody, ma swoich klientów. I teraz on jest w stanie wyłożyć na ten biznes 10 razy więcej w stosunku do tego, co ten biznes przynosi rocznie. Czyli jeżeli ty potrzebowałbyś rok czasu na to, żeby zarobić 100 tysięcy złotych, to on ci mówi, ja zapłacę za ten biznes milion, czyli 10 razy więcej, od razu kupując od ciebie ten biznes, a ty musiałbyś poświęcić około 10 lat na to, żeby ten biznes ten milion tobie dał. Czyli zyskujesz na czasie, masz od razu przełożenie, a inwestor, czyli osoba, która nabywa ten biznes, za milion złotych ma tak naprawdę biznes, który każdego roku przynosi mu 100 tysięcy złotych na czysto. Rozumiesz, o co chodzi? Czyli w tym momencie zyskujesz zarówno ty, jak również on, bo on już ma pewne opracowane know-how, być może jak doinwestuje ten biznes, zarobi jeszcze więcej w krótszym czasie, a ty dzięki temu masz większe pieniądze, gdzie na przykład w 50% cieszysz się z 500 tysięcy, które bierzesz dla siebie prywatnie do korzystania z życia i cieszenia się tym życiem, a z drugiej strony masz drugie 500 tysięcy, które reinwestujesz. Reinwestujesz, bo rozwijasz kolejne biznesy. Oczywiście ta część nie jest opodatkowana, bo Inwestujesz te pieniądze w kolejne biznesy, rozwijasz kolejne biznesy, być może kolejne sklepy internetowe, a podatek płacisz tylko z tych 500 tysięcy, które pobrałeś bezpośrednio do siebie jako osoby fizycznej, aby zwiększać wartość na picie. Więc tymi elementami będziemy się cały czas zajmować. Będziemy się uczyć, co robić, aby Twoja wartość netto cały czas się zwiększała, jak również pokażę Ci w wielu różnych materiałach, jak rozwijać dzisiaj biznesy tak, aby one stanowiły tą największą wartość dla potencjalnych inwestorów, dla potencjalnych osób, które takie biznesy będą chciały kupić od Ciebie. Jak również w Ciupek Capital zajmujemy się tym, aby budować wartość poszczególnych aplikacji. Teraz budujemy Kelner Pro, budujemy Podaj Dalej aplikację jako marketplace, jak również okazję cenową do wielu różnych podmiotów gospodarczych. Zresztą za niedługo dowiesz się więcej na ten temat, a jak chcesz wiedzieć więcej, też wejdź na stronę grzegorzciupek.com, aby dowiedzieć się więcej. Dzięki temu będziesz wiedzieć, jak rozwijać sklepy internetowe, jak ja buduję biznesy, no i oczywiście z czego korzystam, aby efektywnie dzisiaj te biznesy budować. Również słuchajcie, jednym z takich elementów, gdzie łatwo wejść w biznes, jeżeli nie mieliście żadnej styczności do tej pory, to niewątpliwie jest dropshipping. Najlepiej w modelu full dropshippingu, tak aby cały back office prowadzenia biznesu był po stronie firmy, z którą współpracujecie, czyli wy tak naprawdę robicie marketing i sprzedaż, natomiast cały back office od momentu, kiedy zamówienie wpływa do systemu, przejmowany jest już przez firmę, z którą współpracujecie, a dzięki temu możecie skupiać się tylko na skalowaniu biznesu, mając na uwadze to, że współpracujecie z prawdziwym specjalistą, z prawdziwą firmą, która zna się na rzeczy od strony już przejęcia tego klienta i doprowadzenia do realizacji zamówienia, jak również obsługi zwrotów reklamacji, które też w dużej mierze w internecie, a zwłaszcza na przykład w branży odzieżowej, często się zdarzają. Także trzymam kciuki za Waszą wysoką wycenę wartości netto, a to abyście na przełomie najbliższych miesięcy i lat zdobywali jak najwięcej wiedzy, uczyli się, edukowali od strony biznesowej, no i oczywiście podbijali świat, bo dzisiaj koniunktura polityczna bardzo w tym wszystkim nam sprzyja, czyli sami musimy wziąć się za swoje życie, za to, aby kreować jak największą wartość dla ludzi, a dzięki tej coraz większej wartości dla ludzi będziecie więcej zarabiać. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego.